Rok 1263. Cintra zostaje otoczona, a ostatnim bastionem rodziny królewskiej pozostaje ich zamek w stolicy kraju. Ostatnie wspomnienie Ciri to krzyki ludzi, których znała całe swoje życie. Ogień, krew i czarny rycerz w hełmie ozdobionym skrzydłami drapieżnego ptaka. Po wielu perypetiach młodej księżniczce udaje się odnaleźć wiedźmina Geralta z Rivii, którym została związana przeznaczeniem, jednak wizerunek czarnej zjawy w skrzydlatym hełmie pozostanie z nią jeszcze na długo. To właśnie czarny rycerz będzie stał za jej plecami podczas treningów Kaer Morhen, nawiedzał jej koszmary na długo po opuszczeniu samej twierdzy, będzie motywował do działania, nauki i zdobycia nowych umiejętności, które pomogą uwolnić się od niego raz na zawsze. W tym samym czasie młody rycerz Cahir Mawdyfyn Apkelach podczas oblężenia Cintry ratuje popielatowłosą księżniczkę. Gdy ta ucieka, chłopak popada w cesarską niełaskę, zostaje zamknięty w wieży, oczekując na wyrok. Podczas izolacji młody rycerz orientuje się, że wciąż wraca myślami do feralnej nocy, w której to nie udało mu się wykonać zadania. Po 2 latach zostaje wezwany jednak nie na egzekucję, a na rozmowę. Dostaje od losu drugą szansę. Ma pojmać szarowłosą księżniczkę, by odkupić swoje przeszłe winy. Na wyspie Thanedd wybucha zbrojny pucz. Przedstawiciele Redanii, Nilfgaardu oraz siły podległe Vilgefortzowi toczą regularne walki. Ciri oddzielona od Geralta znów staje twarzą w twarz z nawiedzającym ją rycerzem. Tym razem jednak staje przeciwko niemu uzbrojona w wiedzę nabytą w Kaer Morhen. Udaje jej się wygrać tę walkę. Jednak pod przerażającym hełmem dostrzega młodego i przestraszonego chłopaka, który odbiega od nawiedzającej ją latami wizji. Pokonany rycerz zaczyna rozumieć, że księżniczka, która była dla niego jedynie zadaniem do wykonania, znaczy w jego życiu o wiele więcej. Od tego momentu pościg Cahira za Ciri zmienia się. Chłopak zostaje związany przeznaczeniem z Cirillą, odrzuca całkowicie plany pojmania jej na rzecz Nilfgaardu i robi wszystko, by ją znaleźć oraz chronić przed światem. Zaczyna śnić o niej dokładnie tak samo, jak śni to Geralt. Widzi przyszłość Ciri oraz czekające na nią zagrożenia. Później to właśnie te sny przekonają Wiedźmina do ostatecznego darowania mu życia. Oboje śnią bowiem o śmierci podążającej za Ciri. Owa śmierć to dosłownie rosły mężczyzna o wyjątkowo pustym spojrzeniu i chudej posturze. Leo Bonhart to najemnik, który, jak ma się później okazać, stanie się kolejnym koszmarem nawiedzającym Ciri. Szczury to banda złodziei i rzezimieszków, z którymi to młoda Ciri pod fałszywym imieniem Falka wiąże się po ucieczce z wyspy Thanedd. Oddzielona od rodziny dziewczyna nawiązuje przyjaźnie, a nawet pierwsze związki z młodocianymi bandytami. Pomaga im rabować kupców i wieśniaków, co sprowadza im na głowę stróżów prawa. Umiejętności nabyte w Kaer Morhen robią wrażenie na członkach bandy, a Falka szybko zyskuje na rozgłosie.
Leo Bonhart zostaje zatrudniony do pozbycia się szczurów. Szefowie bandy, słysząc to, wyruszają mu na spotkanie. Zastają najemnika w samych gaciach, jednak ten bez najmniejszego wysiłku pozbawia ich życia. Widząc zmasakrowane ciała kamratów, Ciri staje do walki jeden na jednego, lecz również zostaje pokonana. Bonhart, będąc pod dużym wrażeniem jej umiejętności, postanawia olać dwa sekretne zlecenia, jedno na zabicie, a drugie na pojmanie dziewczyny, i zabiera ją jako swoje trofeum. Dziwna i toksyczna fascynacja, jaką Bonhart obdarzył Ciri, motywowana była głównie jej łatwością w zabijaniu oraz skłonnością samego najemnika do zadawania bólu i torturowania swoich ofiar. Kręciło go upokarzanie dziewczyny i zmuszanie do walki na śmierć i życie na arenie w Clermont. A to właśnie Bonhart uzbroił dziewczynę w jej ikoniczny miecz Zireael, którym ta posługiwała się do końca sagi oraz w grze Wiedźmin 3 Dziki Gon. Ciri stała się ulubioną zabawką Bonharta, nic więc dziwnego, że jej ucieczka niedaleko wsi Goworożec zmusiła go do pogoni. Dopiero gdy król Dzikiego Gonu zastąpił mu drogę, ten zaniechał swojego pościgu pod wieżą Jaskółki. Ciri ostatecznie udało się uciec. Jednak gdy dowiedziała się o tym, że Yennefer przetrzymywana jest na zamku Styga, postanowiła ruszyć jej z pomocą. Szedł tam również Geralt wraz ze swoją bandą. To właśnie w murach zamku Ciri miała ponownie stanąć przed Bonhartem, który przewyższa ją zarówno pod względem doświadczenia, jak i umiejętności. Co ciekawe, przez jakiś czas wydawało się, że jego starcie z Geraltem jest nieuniknione i to właśnie Wiedźmin będzie tym, który uwolni ją od tego koszmaru. W kluczowym momencie, gdy wydawało się, że walka jest nieunikniona, w obronie dziewczyny stanął jednak ktoś inny. Rycerz Cahir. Młody chłopak, którego przeznaczenie związane zostało z Ciri w dniu, w którym wywiózł ją z płonącej Cintry. I tak w tym momencie koszmar z lat jej młodości stanął przeciwko jej realnemu gnębicielowi i sadyście. Jak nie trudno zgadnąć, Cahir został pokonany i zabity przez Bonharta, którego umiejętności porównywano do Wiedźminów, więc młody Nilfgaardczyk nie był dla niego żadnym przeciwnikiem. Ciri zrozumiała, że jedynym sposobem na ucieczkę przed koszmarem będzie po raz kolejny stawienie mu czoła. Bonhart był pijany, co stępiło jego zmysły i szybkość. Sama Ciri poczyniła również pewne postępy i przy sporej dawce szczęścia udało jej się zasiec chorego gnębiciela raz na zawsze. I to za pomocą miecza, który sam jej podarował. Zarówno Cahir, jak i Bonhart pełnią niezwykle ważną rolę w rozwoju młodej Ciri. Można powiedzieć, że Wiedźminka na każdym etapie swojego życia musi mieć jakiegoś gnębiciela, kogoś, kto ściga ją z powodów osobistych i jest z nią w jakiś sposób powiązany. Dlatego nie ma się co dziwić, że gdy w Wiedźminie 3 Dziki Gon atakuje Kaer Morhen i zabija jedną z najbliższych osób w życiu młodej Ciri. Ta decyduje się, nauczona bądź co bądź doświadczeniem, zmierzyć z kolejnym gnębicielem i rozprawić się z nim raz a dobrze. Tym razem jest to oczywiście Eredin, nowy król Dzikiego Gonu, i zostaje on ostatecznie pokonany przez Geralta, jednak rola, jaką odgrywa Ciri w tej bitwie, jest nieodzowna. Po pokonaniu Białego Zimna i zamknięciu sprawy swojego dziedzictwa, dziewczyna stanie się pełnoprawną wiedźminką, główną bohaterką gry Wiedźmin 4. Jest starsza, jej wrogowie gryzą piach, no i ciekawe, czy i tym razem przyjdzie jej się spotkać z przeciwnikiem, który na nowo zmusi ją do rozwoju i walki o przetrwanie. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, jakiego rodzaju przeciwnika chcielibyście zobaczyć w Wiedźminie 4. Kogoś podobnego Bonhartowi, albo może tym razem jakąś kobietę, być może czarodziejkę. Tyle ode mnie, no i na razie.